Warunki. 1,83 m, 3 cm wyższy Krycha, praktycznie taki sam zasięg, identyczna waga. Gracze typowali jednak na Krychę. Czy Krystian Wilczak udowodni swoje?
Sędzią głównym tego pojedynku jest Tomasz Bronder.
Między panami nie ma złej krwi. Mówili o sobie dobrze na konferencji prasowej. Jak to się przełoży na oktagon?
Runda pierwsza.
Gotów? Gotów. Fight!
I zaczynamy! Krycha od razu napiera na Mortalcia. Pamiętajmy, Mortalcio bije mocno. Na razie bez ciosów. Krycha cały czas goni Mortalcia. Tutaj próbuje prawym Mortalcio. Krycha cały czas do przodu, ale nie zadaje ciosów.
Cały czas presja.
Pierwsze wymiany. Zobaczymy, w czym Krystian Wilczak jest najlepszy. Low kick. Ach, tutaj prawym przestrzelił Mortalcio. Prawy. Krycha.
No, wygląda na to, że będzie to wojna bokserska.
Tak to właśnie wygląda, chociaż nie wiem, czy to się opłaca Krystianowi Wilczakowi, a to z tego powodu, że no jednak Mortalcio to jest jego najlepsza płaszczyzna, to jest właśnie boks. Patryk Baran. Cały czas plecami do siatki, cały czas się cofa. Tutaj próbował zaskoczyć lewym na prawy.
Także się zastanawiam, czy jest to dobry pomysł. Poza tym, że przeciwnik, tak jak powiedziałeś, najlepszą płaszczyzną jest boks, to z drugiej strony najbardziej ryzykowne w MMA właśnie jest wymienianie się uderzeniami.
Więc czekamy na to, czy Krystian Wilczak będzie chciał zmienić płaszczyznę i sprowadzać, czy jednak Patryk Baran będzie utrzymywał walkę w stójce. Ciężka walka na razie do sędziowania, ponieważ no nie dzieje się zbyt dużo, panowie bardziej się badają. Och, tutaj trafił Krycha.
Poszedł, poszedł.
Pięknie teraz rzucił go w kierunku siatki i teraz dopycha go, mamy clinch. Teraz świetnie Patryk Baran.
Nie trzymaj siatki.
I słyszeliśmy, sędzia zwrócił uwagę, nie trzymaj siatki.
Mamy kolano na brzuch, przypomnijmy, kolana są dozwolone wszędzie oprócz na głowę w parterze, a łokcie są zakazane w każdej możliwej płaszczyźnie. Tutaj kamera sędziowska.
I tak, jest podebrane, widzimy klamra i pięknie!
Oj, piękne! Piękne wyniesienie ze strony Krystiana Wilczaka. Dobrze kontroluje jego głowę Mortalcio.
Kiedy widziałem tą klamrę z tyłu, zapięte palce, wiedziałem, że nie ma możliwości, żeby Krycha nie rzucił swoim rywalem.
Pamiętajmy, to jest klub Ankos MMA, który słynie z zapasu, więc trenując tam naprawdę trzeba mieć te zapasy na wysokim poziomie.
Dobra kontrola w parterze.
Mamy pozycję boczną,
Nie łap palcami nóg siatki.
ale niewiele ciosów mamy tutaj zadawanych.
Całą stopę możesz położyć.
Tutaj jakby Krycha od razu usłyszał, są panowie tuż obok nas i zadaje swoje uderzenia.
Wyciągnij palce.
Nie robią one jednak zbyt dużej krzywdy Mortalciowi. Wydaje mi się, że tym obaleniem Krycha wygrywa tę rundę.
Wygrywa tę rundę i myślę, że tak naprawdę będzie chciał zaznaczyć swoją przewagę.
Oczywiście szuka, widać, szuka, chce zrobić miejsce, aby zadać mocniejsze uderzenia.
Teraz Mortalcio ma nogi na siatce, no mógłby przetoczyć z tej pozycji.
I jest parę mocnych uderzeń, proszę, ale silnie bije, potężnie, pięknie.
Oj, potężnie teraz Krystian Wilczak! Ale było tutaj szczęście dla Mortalcia, że ta walka, że ta runda właśnie się skończyła.
Ależ się rozpędził Krycha w tym ataku. Myślę, że Gamufol to także jest przyszłość Fame MMA, jeden z naprawdę, bym powiedział, takich artystów i w teatrze gra i bardzo dobrze umie walczyć. Naprawdę niezwykle ciekawa postać.
Druga runda drugiego starcia tego wieczoru. Mortalcio
Runda druga.
kontra Krystian Wilczak.
Gotów? Gotów. Fight!
No.
I zaczynamy! Tak jak powiedzieliśmy, to obalenie i kontrola w pozycji bocznej, te ciosy na pewno sprawiły, że to właśnie Krycha wygrał pierwszą rundę. Ale przypomnijmy, Mortalcio potrafi bić mocno. Potrafi również podstawowe i zaawansowane techniki kończące w parterze. Przypomnijmy, że w ostatnim pojedynku z hejterem poddał go duszeniem za pleców, a wcześniej próbował m.in. anakondy, a tutaj dwa fronty ze strony Krychy.
I to takie solidne.
Trzeci. Kopnięcia takie mocno męczą, a Krycha tutaj takie kombo, trzy uderzenia jedno po drugim, trzy kopnięcia jedno po drugim. Cały czas Mortalcio na wstecznym.
I ładny, prawy prosty.
Tutaj widzimy właśnie, że Krycha naciera, Mortalcio próbuje kontrować i to obalenie troszeczkę niesforne. W ogóle nie zagroziło Wilczakowi. Krycha zaczyna kombinować, oj, trafił.
Trafił, coś prawdopodobnie przez tą gardę się przedarło.
Mortalcio musi zacząć się zatrzymywać, bo cały czas się cofając nie wygrywa się starcia. Krycha, ależ lewy. Na głowę Patryka Barana.
Spokojnie, spokojnie, Krycha spycha swojego rywala. Jestem ciekawy, czy zapędzi go pod siatkę.
Lewy na prawy, ale ciekawie próbuje kontrować Mortalcio, jednakże no nie ukrywajmy, przewaga w tej rundzie Krystiana jest naprawdę znacząca. Patryk musi robić więcej, jeżeli chce wygrać to starcie, ale mam wrażenie, że jest mocno zmęczony. Mocny low kick.
Tak, teraz zobaczył, że te kopnięcia dochodzą, powtórzył je. Bardzo przytomnie i pięknie.
Ależ teraz seria! Ło, trafia Krycha!
Ej!
Czy to będzie koniec? Mamy knockdown. Mortalcio musi się bronić, Krycha próbuje przejść nogi.
I chyba próbuje tutaj... Tylko dlaczego on nie uderza? Kiedy przeciwnik jest lekko zamrożony, powinien więcej uderzać.
No tutaj próbuje Krycha się ustawić, ale faktycznie on powinien bić, nie patrzeć na te ustawienia, tylko bić.
Mocne ciosy!
Oj, młotki!
Potężnie! Oj, to może być zaraz koniec, mamy
Broń się,
Będzie
dosiad!
broń się, broń się, broń
koniec!
Tak, sędzia krzyczy broń się, Mortalcio się broni inteligentnie.
się.
Oj, czy... Dosiad i dalej uderzenia.
I bije.
Myślę, że będzie duszenie zza pleców.
Broń się, broń się, broń się.
Mortalcio musi go przyciągnąć bądź sam zadawać ciosy, inaczej sędzia przerwie.
I dosiad ta. I dosiad ta jedna z najlepszych pozycji w MMA, gdzie można właściwie bezkarnie zadawać uderzenia.
Ależ mocne uderzenia.
Musisz się bronić, musisz się bronić.
Baran musi próbować przetoczyć, no nie można tak czekać.
Ciężkie, ciężkie razy spadają na głowę Mortalcia.
Musisz się bronić.
Jednakże, jeżeli Mortalcio przeżyje, koniec!
Dobra, czas.
Koniec!
Chciałem powiedzieć, że jeżeli Mortalcio przetrwa, to Krycha będzie bardzo zmęczony i w tym momencie sędzia przerwał pojedynek. Dużo siły i wydaje mi się, że zdrowia kosztował ten pojedynek Patryka Barana. Jednakże Krycha udowadnia swoje. Krycha robi kolejny krok w kierunku UFC. Co prawda ta droga będzie jeszcze nieprawdopodobnie, <laughs> nieprawdopodobnie długa, ale jest to kolejny kroczek.
Jest kolejny kroczek, zresztą wspomniałeś o tych umiejętnościach, czy Krycha ma. No kiedyś był taki nagrany filmik z Pakolem. Pakol to jest bardzo dobry zawodnik kickboxingu.
Dokładnie.
Zrobili sobie sparingi i Krycha wcale nie był dużo gorszym zawodnikiem, także na pewno Krycha te umiejętności ma.
No powiem szczerze, że analizując samą przeszłość Krychy, no nie da się 3 lata walczyć na macie z zawodowcami, z najlepszymi zawodnikami w Polsce i niczego się nie nauczyć. No po prostu się nie da.
Nie da się, dokładnie tak. Tak jak powiedziałem, czasami nie można pokazać potencjał, ale on jest.
Czas na werdykt.
Zwycięzcą przez TKO w drugiej rundzie, drugiej minucie i 48 sekundzie zostaje Krystian Krycha Wilczak!
Jakby nie patrzeć, Krycha otwiera sobie drogę do kolejnych starć w oktagonie Fame.